Czuję się smutny i samotny, bo tak naprawdę nikt mnie nie rozumie. Czuję, że nie jestem dość dobry. Nikt nie zwraca na mnie uwagi. Widzę, jak moi koledzy i koleżanki mają bliskie relacje ze swoimi rodzicami. Tego mi brakuje. Boję się, że jeśli zrobię coś źle, to rodzice przestaną mnie akceptować. Czuję, że to przeze mnie rodzice mnie nie kochają. Może ze mną jest coś nie tak. Tak naprawdę nie mam nikogo, do kogo mogę zwrócić się w trudnych chwilach. Ukrywam swoje uczucia, bo nie chcę nikogo martwić ani nikomu zawracać głowy. Chciałbym bardzo, żeby rodzice tak na mnie spojrzeli, posłuchali mnie i okazywali mi miłość. Trudno mi zaufać innym, bo zawsze się obawiam, że mnie zranią. Chciałbym wyjechać stąd. Chciałbym zacząć wszystko od nowa. Tam, gdzie ktoś mnie naprawdę doceni.